Po przepłynięciu promem, odwiedzeniu wiejskiego cmentarza i złapaniu kilku stopów, docieram do domu brazylijskiego dziadka. Zostawił dla mnie furtkę tu otwartą, więc włażę. Zobaczymy, czy on tu jest. João! Tutaj wejście do domu. Laczuszki są, więc wydaje mi się, że on musi być w domu. Może jest z tyłu gdzieś. Zobaczcie proce. Jaka profesjonalna. Tu papaja. O, nie znam tego owocu. Co to jest? Znam, wiecie co to jest? Wiecie co to jest? To jest taka cytryna, która wygląda jak, jak pomarańcza. Mm. Jak pomarańcza, jak mandarynka. Za jakie to jest malutkie. Ale jest cytryna bez wątpienia. Idę zobaczyć, czy go znajdę. Jednak wydaje się, że na podwórku również nie ma żywego ducha. Zobaczę, czy on jest tutaj. Mordeczku. João? Nie ma go tu. Po drugiej stronie drogi mieszczą się stawy rybne tej rodziny. Jezu, nie wierzę, że tu aż on zrobił energię słoneczną, ale śmieci jest co niemiara, chyba tutaj wyrzucają. No trudno, takie życie na wsi. To jest bardzo ciekawe drzewo. Umbu. Umbu to kwaśno-słodki owoc pochodzący z nordeści Brazylii. Budową przypomina śliwkę, tak jak ona w środku ma pestkę. Pomiędzy rozłożystymi korzeniami drzewa można znaleźć jadalne bulwy wielkości piłki futbolowej. Liście przypominają smakiem szczaw i są jadalne. I jest małpka tutaj, popatrzcie. Sagui się te małpki nazywają. Sagui to małpka typowa dla północno-wschodniej Brazylii. Słyszycie dźwięk, jaki ona wydaje? To jest chyba jej dźwięk ostrzegający. No ale tak jak widzieliście, to drzewo umbu ono ma takie dziwne gałęzie na maksa. I potem łatwo rozpoznać, że to jakiś knurek. W końcu pojawia się dziadek. Tam on jest. Dziadek wie, że miałam dziś przyjechać, ale okazuje się, że nie pamięta, kim jestem. Você lembra oito anos atrás seu filho trouxe dois mochileiros aqui? E a gente ficou na sua casa por uma semana? Tá lembrando?
Estou sabendo que vocês vinham e me lembraram que já tinha.
Achar as fotos para mostrar para você. Pode ser? Dziadek, on mnie nie pamięta za bardzo. On ma osiemdziesiąt dziewięć lat. Ja postaram się przypomnieć zdjęciami.
Dziadek mówi, że zaczyna mieć takie przebłyski, jak rozmawiamy co do tego pobytu mojego tutaj. Mi się też przypomniało, jaką on jest właśnie taką no, słodką osobą po prostu. I będę spała w tym samym pokoju, w którym spałam te osiem lat temu. To jest wszystko takie wzruszające. No ale nie zmienia to faktu też, że jestem burakiem spalonym na maksa, jak na siebie tak patrzę. Tutaj jeszcze chyba kontrast podbija tej kamerki, ale słuchajcie, o, tu widać różnicę, co było odsłonięte. Więc ja zawsze mówię, smarujcie się. O, przyszedł dziadek. Wieczorami siadamy z dziadkiem na werandzie i rozmawiamy na przeróżne tematy. E a chegada aqui, como foi? Porque o senhor chegou sozinho primeiro ou chegou já com crianças?
O Jorge chegou primeiro. O Jorge e o Vanderlei vieram conhecer e acharam que o lugar ia ser bom, resolveram vir embora. Saí para ir para um lugar que o povo é tudo estranho. Tem que ter força de vontade, precisão e um pouco de coragem.
Como chegou essa ideia de, de se mudar, de...
Da criação, da criação, da criação.
Porque é tão longe Rio Grande do Sul para...
Lá no sul está muito pequena as áreas de terra e a gente em cima de pouca área não consegue fazer nada. Nós trabalhava sempre com tração animal.
Już od ponad trzydziestu lat mieszkańcy stanu Rio Grande do Sul, znani jako Gaúchos, masowo wykupują pastwiska w Maranhão. Nic dziwnego, tutejsza ziemia jest żyzna, a Gaúchos to hodowcy bydła z pokolenia na pokolenie. Dziadek João wspomina, że na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy przybył do Maranhão, jego syn Jorge kupił od kogoś dziesięć hektarów ziemi jedynie za skrzynkę piwa. A jeszcze kilka lat wcześniej, na początku masowej migracji z południa na północ Brazylii, byli i tacy, którzy kupowali hektar za paczkę papierosów. Zważywszy na to, że działo się to niecałe pięćdziesiąt lat temu, brzmi to niewiarygodnie. Trzeba pamiętać jednak o tym, że tereny te były często niezbadaną puszczą. Bo jeśli zastanawiacie się, czy są w Brazylii miejsca, w których nie było człowieka, zapewniam, że jest ich mnóstwo.
Dziesięć minut temu dziadek przyszedł mnie obudzić. Jest za piętnaście siódma. Uściskał mi dzień na dzień dobry i powiedział, że mam przyjść. Yy, tomar café, czyli zjeść śniadanko. Praktycznie nic się nie zmieniło, odkąd ja tutaj byłam osiem lat temu, czyli chleb pod tym czerwonym i ten kubeczek obrócony, to jest takie słodkie. A on robi tak, że tu wsadza gorącą wodę i ma kawę rozpuszczalną, więc trzeba sobie tak samemu zrobić.
Wczoraj mi powiedział, że
Dwie pełne łyżeczki tej rozpuszczalnej kawy na kubeczek. One robią kawę bardzo dobrą. Więc tak podążę za jego poradą. Bom dia, moi drodzy.
Słuchajcie, jadę takim starym rowerem, bez hamulca niestety, więc muszę mega uważać. Pani pożyczyła mi, co dziadka gotuje. Mogę tutaj sobie chwilę pojechać, zobaczyć, jak wygląda, ale mam też taki plan, żeby podbić do zoologicznego, zobaczyć, czy może można karmy kupić, jakiś wór dla tego psa, bo dziadek mi tam daje resztki. Dziury jak w Polsce kiedyś na drodze. Brazylijskie wioski mają w sobie coś specjalnego. Proste, często bielone wapnem chaty, przy których rozciągają się płoty zrobione z patyków. Obok domów nierzadko można zauważyć kawałek ziemi, z którego rodzina zaopatruje się w owoce takie jak mango, jambu, jackfruit czy awokado oraz w zioła do domowych zabiegów medycyny tradycyjnej. Zaraz za domami rozciąga się ściana lasu, która jest wyznacznikiem tego, ile puszczy zostało wydarte naturze. Chaty często pomalowane są na wesołe kolory. To bardzo typowe dla Brazylii. W element twarzy miasta wkomponowują się też kraty oraz cieniste werandy, ulubiona część architektoniczna Brazylijczyków. Oczywiście nie może zabraknąć zieleni, przynajmniej na wsi Brazylijczycy nie zamienili jeszcze wszystkiego na beton. Ludzie są przyjaźni i komunikatywni, zainteresowani tym, że kręcę film. Faço documentário sobre Brasil! Jak widać, motory są głównym środkiem transportu. Zobaczcie, jaki sprytny sposób parkowania roweru bez nóżki w Brazylii się tego nauczyłam. O. Po południu, kiedy słońce staje się odrobinę bardziej przyjazne, dziadek zabiera mnie na spacer po swojej farmie. Mieszka tutaj od kilkunastu lat. Idziemy za dom, gdzie za furtką rozciągają się równe rządki roślin. Ta plantacja na początku przypomina mi bardzo młodą trzcinę cukrową. Isso não é cana.
Não é capim.
Mas esse já é cana.
Não é cana.
É capim tudo?
É capim.
Ah. To capim elefanci, czyli w wolnym tłumaczeniu słoniowa trawa, która została tak nazwana ze względu na swoją wielkość. Niesamowite jest to, że w swoim składzie osiąga ona nawet do piętnastu procent białka, co sprawia, że jest doskonałym pokarmem dla zwierząt takich jak krowy, kury, kozy czy świnie.
Tutaj arbuzy na tym polu rosną. Takie właśnie roślinki, tak arbuz wygląda. Dziadek pokazuje, że na terenie mają zautomatyzowane podlewanie. E a faca pra quê? Se cobra saísse do mato?
Medo de encontrar uma cobra, não tem onde pegar um pau e deixar embora, a gente fica sempre com medo. Se tu matar ela,
Sim. Dziadek opowiada o prowadzeniu gospodarstwa, o tym, że ogromna część terenu pozostała nieogrodzona oraz o tym, że niektóre nasiona nie dały aż tyle owoców. Opowiada też, jak na koniec sezonu wypalają pola po trzcinie cukrowej. Mimo swojego sędziwego wieku, dziadek wciąż pracuje w polu i prawdopodobnie będzie tak do końca jego dni. Não fecha pra cadeado aqui?
à noite,
E senhor já tomou chá disso aqui? É gostosa.
o que que é?
Santa Luzia se chama. E serve também para conjuntivites. Tem muita aqui, eu vejo.
Todos trabalhavam com tração animal, boi ou cavalo, cada um tem isso.
Sério?
Ah, sério mesmo. E eu me criei lá, me criei ajudando a trabalhar com isso. Uma roça pequena, a gente faz manual e vai plantar um pouco de melancia, né?
E senhor faz esse trabalho?
Isso aqui.
Sim, para para plantar essa melancia, por exemplo, que está agora.
Eu que puxei isso aqui. Eu que puxei aqui,
Uou, eu admiro. Ah, entendi.
na mão de obra tem, tem tudo essas coisas.
Hum. E esse caldeirão aqui serve para quê?
Tem para derreter banha de porco, a banha daquela porca enche isso aí.
Eu admiro que o senhor ainda está fazendo as coisas.
A gente tem que, tem que procurar de fazer alguma coisa para roubar a pensão, cuida disso, cuida daquilo, aquilo outro dia passa, tu não vê. Aquele lá é do trator também para arrancar a raiz, deu um nome de pé de pato.
Pé de pato, é, parece um pouco.
Aqui para debulhar qualquer tipo de grão que a gente quer. Pega o milho em espiga e joga aí aqui dentro e ele passa por aqui e vai batendo e cai o grão limpinho lá atrás. E a paia sai por ali.
Esse aqui, o que é isso? Ta maszyna to tak zwany plantador, manualny dozownik ziaren.
Então ela separa um grau por um grau?
Cai quantos você quiser. Fecha, cai pouquinho, abre.
Ah. I następuje demonstracja. João traktuje pracę na roli jako naturalną część cyklu życia. Nie wyobraża sobie życia bez pracy. Świadomość, że czeka go kolejne zadanie, jest dla niego motywacją do wstania z łóżka i z satysfakcją poddaje się specyficznej rutynie małego gospodarstwa. E aqui é o que? É figa?
Fica.
Figo, é. Na Polonia não tem. Tem uma boa aqui, ó. Dois. Eu posso provar? Esse, né? Não come casca? On mówi, żeby nie jeść skórki. No i mój to dosyć. Na sam koniec wycieczki po gospodarstwie João idzie nakarmić świnie. Wśród prosiaków na widok żarcia powstaje niemałe poruszenie.
Cześć, nigdy nie dotykałam chyba, przynajmniej jak byłam dorosłą osobą, takiej świneczki.
Świnki nakarmione, a dzień powoli dobiega końca. Jutro odwiedzę jeszcze pewne magiczne miejsce, ale o tym opowiem Wam w kolejnym odcinku. Zasubskrybuj mój kanał, aby przeżyć tą przygodę razem ze mną. Do zobaczenia! Dziękuję, że jesteście ze mną. Jeśli pragniecie więcej, śledźcie mnie na mediach społecznościowych, gdzie regularnie dzielę się moimi przygodami i ciekawostkami. Do zobaczenia na kolejnych filmikach oraz zapraszam na wyprawy do Brazylii, podczas których odkryjecie inne światy.